Pozdro! Z tej strony Boboś i witam was bardzo serdecznie, naprawdę niezmiernie was bardzo witam na dzisiejszym odcinku. I dzisiaj będziemy... Co ty mi tu robisz, Aberka? Bo jeszcze spadnie... Nie! Bo jeszcze spadniemy i będzie przypał. Słuchajcie, zostaliśmy...
Siedzę tutaj tylko i wyłącznie przez ciebie i przez twoje problemy.
Ale się wydarł! Ty, wydarłeś się tak, że aż normalnie chyba zlagowało. No nie no.
No bo jestem wkurzony na ciebie, tak? Umówmy się, jestem na ciebie wkurzony.
Dobra, nie krzycz tak, ale powiem wam tylko tyle. Jesteśmy uwięzieni na takiej dziwnej wyspie. Są tutaj takie dziwne rzeczy. W sensie, nie wiem jak się na to mówi, Aberka jakoś na to mówił. Jak ty mówisz na tą wyspę?
No a jak mam na nią powiedzieć? Skyblock to jest?
A, no właśnie, Skyblock, o to nam chodzi. I słuchajcie, w odcineczku Aberki, który był na jego kanale, musicie obejrzeć, zrobili, znaczy Aberka, bo ja ogólnie tutaj trafiłem na tą wyspę jakoś tak, no po prostu wcześniej.
Ja bym chciał się bardzo dowiedzieć, jak ty tutaj trafiłeś i dlaczego ja musiałem cię szukać przez 10 odcinków, robić łamigłówki, robić z siebie pajaca, rozwiązywać rebusy, labirynty, parkury, żeby też koniec końców trafić na to i nawet jak chcemy zeskoczyć na dół, to i tak nie możemy uciec stąd.
Ale ja chłopie prawie nie wiem. Mhm. Dobra, i mam pytanie, ty myślisz, że ja wiem jak tutaj trafiłem, że ci wytłumaczę w tym momencie?
No chyba prędzej wiesz niż ja.
No to chłopie właśnie jest taki problem, że nie wiem jak tu trafiłem, jak mam być szczery. No ale dobra, to nie jest ważne, słuchajcie. Trafiliśmy na tą wyspę i Aberka... Stój, co my mamy zrobić? Chyba jedyną opcją jest chyba dostać się na tą... O, dzięki za łopatę. Jedyną opcją chyba jest dostać się na tą wyspę, też tak sądzisz?
Mogę wziąć miecz i cię po prostu rozwalić.
No nie rozwalaj mnie, chłopie, bo tutaj mamy zadanie zrobić farmę w kształcie H, jakieś baseny, różne rzeczy.
Ale czemu ktoś nam postawił tabliczki, że mamy zrobić zadanie i co ja jakby nie wiem, no jakby i co z tego?
No. No chłopie, ale dobra, to pytanie, chcesz tutaj zdechnąć normalnie z głodu?
Zrobimy zadania i co? Ja mam jeszcze żarcie.
No ile masz jedzenia?
Ktoś, kto mnie tutaj tepnął mnie z moimi itemami. Mam diaks mieczyk, mam stack kobla, mam 12 stejków, borówki, chleby 2.
No.
No mam, nawet wiaderko z wodą mam.
Dobra, okej, to jak masz itemy, to dobra, to spoko, ale ja też chcę mieć itemy, a nie.
Ale mało. No ale...
Dobra, słuchaj, jak będziemy tak gadać, to nic nie zrobimy.
I to jeszcze prawdopodobnie Herobrine w tym wszystkim, bo coś takiego odkryliśmy. No bez jaj, no dlaczego ja jestem w kłopotach przez ciebie?
No, dobra, to ja mam pomysł. Zacznijmy od tego, żeby tam się dostać po prostu, bo to jest jedyna jakaś opcja, co może nam powiedzieć coś więcej, ponieważ tutaj mamy napisane jakieś różnego rodzaju zadania, ale nie wiadomo o co chodzi z tymi zadaniami. Czy te zadania trzeba przejść, czy ich nie trzeba przejść, nie wiadomo o co chodzi w ogóle, ale pamiętajcie o tym, żeby subskrybować ten kanał, zostawiajcie łapeczki, wbijajcie również na sklep, kupujcie rzeczy,
www.abra.et.
Tak, ponieważ darmowa dostawa jest od 99 zł, więc polecam wam bardzo gorąco.
I są już duże rozmiary, jakby ktoś chciał. Duże bluzy i duże koszulki.
Tak. Dla starszych również.
Ale dla młodszych też są oczywiście.
Mhm, również są. Dobra, Aberka, bo ty masz więcej tego budulca, to chłopie, naprawdę naszą jedyną szansą...
Ale to co robimy? Najpierw robimy...
Co tu jest napisane w ogóle?
Upsi, you'll die.
U...
No, umrzesz.
Co to znaczy? Co?
Umrzesz albo umrzecie, no bo you to jest tak samo.
Ja nie chcę umierać! Co ty mi mówisz?
Dobra, przestań srać ten człowieku.
No.
Robimy coś tutaj, czy ja mogę już sobie stąd iść?
No odezwał się ten, co tu ma sracze tam. No nieważne. Dobra, buduj się tam, tylko pytanie, czy nam wystarczy obsydianu, znaczy tego kobla.
Ja mam jeszcze stack kobla, którego mam jeszcze z tamtego świata.
A! Dobra, to dawaj teraz tutaj musimy się tylko... Co tu może być, bo troszeczkę nie wiem, ale to jest jedyna...
Ja psuję te tabliczki w ogóle. To są typowe teksty Herobrine'a.
Ale pozbieraj, bo może nam się przydadzą do czegoś.
To sobie zrobimy nowe.
Dobra.
Ja to gaszę, stary.
O...
Nie ma w ogóle takiej opcji, że coś...
Co ty robisz, chłopie, bo jeszcze coś tu się stanie i ktoś nas się na nas wkurzy, że tu zgasiliśmy.
Tu są schodki jakieś, stary.
I co wtedy? Schodki? Dobra, poczekaj, pójdę pierwszy. Co tobie jest? Dobra, nie ogarniam naprawdę, tutaj jesteś chory już jesteś. Ale dobra, schodzimy tutaj, tutaj też jest, trzeba zgasić. I... To są tabliczki jakieś, Aberka, chodź tu szybko! Aberka, gdzie ty jesteś?
Nie ma tu żadnych tabliczek nawet.
Aberka? Jest, są tutaj! Jak ty w ogóle tutaj...
No, pokaż mi.
No tutaj, chłopie, tabliczki są!
Tu nie ma przejścia, nie widzisz? No nie widzisz, że tu nie ma przejścia?
Co ty jesteś, jakiś chory? Ale nie tutaj, chodź w tą stronę, tutaj jest napisane.
No to poszedłem na no gdzie? Jak ty wszedłeś do środka tego bloku?
Co?
No jak ty jesteś w środku? Nie, no nie jesteś w środku. No po tych schodkach wchodziłeś?
Ty nie widzisz mnie?
No widzę, że... No widzę cię, no tutaj jesteś. No i idzie...
No i teraz chodź tędy.
I poszedłeś tymi schodkami.
Chodź te... Co?
Jak ty tam wszedłeś?
A gdzie teraz jestem?
No gdzieś w środku bloku.
Co?
No jesteś w środku tego netherracka.
To ty nie widzisz tych bloków tutaj, tej większej, dalszej części?
A, tutaj!
O Boże, jaki jełop. Dobra, słuchaj, ważna sprawa, są tu napisane tabliczki, więc musimy je przeczytać, bo to jest ostatnia nasza szansa, żeby coś się dowiedzieć, więc tak.
O, <laughs> ten kto...
O, witam, witam prezesów.
Jak można zostawić taką tabliczkę po tym, jak nas porwali?
Jak tam żyćko płynie?
Co za ty?
Ale ej, z kim my mamy do czynienia? Czy jakimś dzbanem, czy...
O, witam, witam prezesów Kiki, jak tam żyćko płynie. No co za dzban.
Co? Czy on jest poważny? Kto to w ogóle jest?
No nie jest poważny.
Kto to pisał?
No nie jest poważny.
Dobra. Tak jakoś wyszło, że teraz obaj macie tarapaty. <laughs> Aha, o tobie też wie. Dobra, a już nie sam... Smarkać! Czy widzisz? Nie, ja to usuwam. Tylko napiszę, przeczytam.
GG well played, gratuluję. Ej, stary, ktoś to jest jakiś nerd, który jakby...
Co to znaczy? Ale co to znaczy? Wytłumacz to well...
W coś.
Dobrze zagrane, no tak się mówi, jak się na przykład, nie wiem, w CS-a grasz i wygrasz rundę, no to GG well played, GGWP.
A. CS-a. To w Minecrafcie coś jest?
Albo w LoLu czy coś. Ja!
Dobra, nieważne, czytajmy dalej. Dopóki nie zrobicie... No nie! Co ty mnie bijesz? Dopóki nie zrobicie zadań, nie wyjdziecie z... Ej, on napisał stąd przez A, a pisze się przez on. Ale mas...
Pisze się przez on.
Serio?
Dobrze to napisał.
Myślałem, że przez on. Dobra, nieważne. Abra już próbował skoczyć i... On o tym wie!
Ej, faktycznie próbował... Ale ja próbowałem skakać 5 minut temu, stary, to było dzisiaj...
No!
To jak on to...
Co?
Nie, dosłownie, stary, nie wychodziliśmy z serwera po tym, jak ja skakałem.
No?
Od razu nagraliśmy, zaczęliśmy nagrywać.
Co?
Ale to, a...
Beka z was typy, powiem tyle?
Ej, jesteś tu?
Co?
Ja się go na czacie zapytam, czy on tu... Nie ma go.
Ale co? Skąd on to wiedział, że ty skakałeś tam?
Stary, to było sekundę temu.
Ty, chłopie, to może lepiej nie skakajmy już tak, bo on się będzie wkurzać na nas. Co ty na to?
Czekaj, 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 czekaj.
Dobra, może dalej
Już próbował skoczyć i co? Beka z was typy, powiem tyle.
Wiem tyle.
Beka to jest Bobo, że ja przez niego tu siedzę.
Lubcie. Ty, lamusie, z ciebie jest beka, nie! Róbcie zadania, a za jakiś czas znajdziecie miejsce, gdzie... I gdzie jest dalej napisane?
Po drugiej stronie.
A tutaj ofiarować będzie mi swoje dary i może was wypuszczę z feluchy.
<laughs> Co za koleś.
<laughs> Ale czemu on tak na nas mówi? No co to jest za dzban najgorszy? A w ogóle o jakim on miejscu mówi?
Nie mam pojęcia, ale jest napisane, że znajdziemy miejsce.
Ofiarować... Co?
Ale no nie mam, nie wiem, gdzie go szukać.
Ej, dobra, słuchajcie, jak wiecie, o jakie miejsce chodzi, to możecie oczywiście w tym momencie napisać w komentarzu. Będę wam oczywiście bardzo wdzięczny, bo wy wiecie dużo więcej rzeczy od nas, ale dobra, teraz wracajmy na tą wyspę tutaj naszą podstawową i teraz pytanie Aberka do ciebie, co tu mamy zrobić? Jakieś misje? Zróbmy jakąś misję dzisiaj, dobra? Co ty na to?
Ja zostawię tą tabliczkę i tyle.
Bo ja ci dam, sam jesteś ty, Aberka, uważaj sobie, dobra? Bo mnie jeszcze <clears throat> Dobra, Aberka, ogarniesz czy nie ogarniesz? Mam takie pytanie do ciebie. No nie! Chłopie, bo ja tu spadnę! <laughs> Aberka, dawaj mi bloka, bo teraz się tam nie postawię.
No to się nie postawisz, ja nie będę z tobą współpracować, bo siedzę w tym gównie po uszy przez ciebie. Ja idę robić sobie survival, idę sobie drzewko zrobić.
Serio, Aberka?
O, ale dirta to daj, bo mi się przyda akurat.
No chłopie, nie mam żadnego bloka. Muszę teraz łapką tutaj muszę zniszczyć.
No co za... Nie, no to poczekaj, postawię ci tutaj jeszcze jeden cyk.
Aberka.
Co?
Aberka, baranie, postawiłeś mi tu kolejnego bloka, jak mam do ciebie przejść? No nie, poczekajcie, muszę
Ja jestem zajęty, nie mam czasu.
Z kim ja współpracuję? Aberka, co ty robisz, chłopie? Ja chcę tutaj survival normalnie.
Drzewko zrobiłem, o, ale kozak, ale kozaczek.
Brawo, udało się. Dobra, mam do ciebie pytanko. Czy dasz mi tutaj święty spokój i czy będę się mógł do ciebie zbudować, czy nie?
Nie, bo przez ciebie tutaj siedzę, człowieku.
Nie przeze mnie, tylko przez siebie, bo tutaj ty przyszedłeś, a nie ja.
Tak, faktycznie, masz rację. Przeze mnie, bo chciałem ci pomóc i oczywiście to był zły pomysł.
No to widzisz, to już nie mój problem, że tutaj siedzisz.
Nie, no co za gałgan.
Dobra, słuchaj, bo wiem, że na pewno na tych survivalach tutaj w powietrzu robi się taki, żeby kobel się robił. Nie wiem, jak się to na to nazywa.
Właśnie to robię, generator kobla.
O, to właśnie mi o to chodzi, żebyś zrobił ten generator kobla, czy bruku, czy jak ty tam to mówisz. Masz sadzonkę jakąś, czy nie?
Jest jeszcze jedna w tym,
W czym?
Nie ma?
Nie ma.
Okej, to musimy liście rozwalać wobec tego.
Dobra. Musimy pozbierać, żeby tutaj sadzonka i naprawdę ludzie, musimy teraz zacząć survival.
Ej, ale to ja wobec tego, ty, bo ty nawet nie wytłumaczyłeś, bo ty, no właśnie, taki profesor Minecrafta jesteś.
Co?
Ja rozumiem, że jeżeli zrobimy te zadania typu zrób cukier i ten cukier właśnie wrzucimy do miejsca na tą ofiarę, o której on tłumaczył, że ją znajdziemy z czasem, to wtedy jak wrzucimy wszystkie te ofiary, które on napisał na tabliczkach, to wtedy wyjdziemy?
O. No. No. Mhm. Tak. Wtedy wyjdziemy do jakiegoś innego miejsca, tak napisał. Tylko o jakie miejsce to nie chodzi, w ogóle nie napisał, o co chodzi.
Okej, to nie...
Pytanie, masz nasionko?
Nie, błagam.
Nie.
Nie ma drzewka?
Co?
Ale tak się da? Jak my mamy teraz drewno zrobić? O nie, stary.
Co ty dajesz?
Stary, no to, ej, no to czekaj, poczekaj, to ja mam pomysł, ja mam pomysł, ja mam pomysł.
Ty, to może musimy... No?
Gdzie jest ta tabliczka Bobo Frajer?
Jaki?
Gdzie jest ta tabliczka?
Mam przy sobie, proszę.
To daj, daj, patrz. Skoro on wie, co my robimy, no nie?
No? No?
No wie, tak?
Mhm.
Rozumiem, że wie, no bo widział, jak skacze.
Tak, widział to.
Panie Cweluchu, poprosimy
Co chcesz napisać? Ty, nie pisz lepiej, panie Cweluchu! Napisz inaczej.
sadzonkę drzewa.
Co ty piszesz tam? Poczekaj.
No i zobaczymy, czy nam dostarczy, stary.
Panie Cweluchu, nie, bez cweluchu, ja to zmienię. Poczekaj, ja zmienię tą tabliczkę, żeby on bardzo ładnie plosę od drzewko. Dobra, on teraz moją tabliczkę zrozumie, co nie, Aberka? Patrz, przeczytaj.
A ja, co ty napisałeś tam?
Bardzo ładnie prosimy o drzewko. Ładnie, ładnie napisałem.
Czekaj, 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 czekaj.
Zrozumie to czy nie?
Dobrze, słuchaj, ja napiszę i zobaczymy, dobra.
No bardzo ładnie prosimy o drzewko, przecież napisałem.
1x sadzonka, bo nam zniknęła plus.
No o co ci chodzi, Aberka, no.
Dobra, tak zostawmy, ok? I zobaczymy, co on, stary, z tym zrobi.
Jedna sadzonka, bo nam zniknęła plus. Dobra, mam nadzieję, że on nam tą sadzonkę da w jakiś...
A ja idę robić generator wobec tego.
Tak, słuchaj, ty zrób generator, a ja mam do ciebie pytanie. Masz jakieś kobla jeszcze więcej, czy niekoniecznie?
W skrzyneczce jest, ale ja potrzebuję go, żeby zrobić generator.
Dobra, a więcej na pewno nie masz?
No nie za bardzo.
Dobra, to ja tutaj na wszelki wypadek wezmę tego dirta, troszeczkę więcej pozbieram, bo ten dircik to nam się przyda, oczywiście wiecie pewnie, że dirt jest najlepszym itemem w grze, ale również dzięki temu, że dirt jest taki przydatny, to on się nam przyda, drodzy państwo, do tego, żeby zrobić jakąś farmę, a tam musimy zrobić farmę. Dobra, i teraz musimy wyjść stąd. Nie ma tego kobla, dobra, nieważne, zrobię sobie takie schodki i tutaj nieco większą tą platformę trzeba zrobić, jakąś większą, elegancko tutaj cyk, powiększymy ją i zastanawiam się chyba, Aberka, te borówki chyba na początek trzeba postawić, co nie? Też tak myślisz? O, uwaga!
No ale przecież są postawione, nie widzisz?
Płynie tutaj w bok!
Wow, wow, co tu się...
Ojej!
Ja, ale jak do tego do... O kurczę.
Chłopie, co ty robisz?
<laughs> No bo ty mnie zagadałeś, ja tu klocka nie postawiłem jednego.
Chłopie, weź, to ja ci postawię klocka, poczekaj, muszę się skupić.
Dobrze, bardzo zabawne, strasznie zabawne, a teraz róbmy.
Ty, gdzie jest dirt? Ej, co ja zrobiłem z dirtem?
Teraz... Nie, nie mów, że go spaliłeś, stary.
Ej. Ty!
Nie, Bobo, proszę.
Ja serio nie wiem, co zrobiłem dirtem, jak mam być...
Ja mam tylko dwa klocki, Bobo.
Co ja z tym dirtem zrobiłem? Ej, nie wiem, jakiegoś laga mózgu mam normalnie. Ej, dobra, słuchaj, nie masz tego dirta?
Mam dwa klocki.
Ej, co ja z tym A ja postawiłem chyba! Dobra, nieważne, stary, ale się zlagowałem.
A no tak, tam dalej postawiłeś, no.
Boże, ale imbecyl, a ja myślałem, że mi już zniknął.
Co za dzban.
Dobra, muszę tutaj postawić te boróweczki, żeby mieć tutaj takie jedzonko. I mam w ogóle te wędki. Słuchaj, zróbmy może nieskończone źródełko wody, jakbyś mógł zrobić, bo to też nam się przyda w tym momencie. Mamy lód jeden. Co to robisz? Działa to czy nie? Aberka, uważaj, żeby to...
Bo tak...
O nie, no znowu płynie.
Okej, nie, bo mam taki pomysł, żeby zrobić podwójny generator po prostu.
No.
I tak kminię, jak to zrobić. Ale no dobra, to czekaj, najpierw zróbmy...
Nie wiesz troszeczkę. Tak, na początku lepiej zróbmy tą nieskończoną wodę.
Nie, bo o to chodzi. Chodzi o to, że ciężko zrobić podwójny, kiedy ma się jedną lawę.
No.
Ale no dobra, to czekaj, ogarnijmy to.
Mhm. Ale może masz troszeczkę kobla, to weź może tutaj zrób tą nieskończoną wodę. Tutaj na dole, patrz, postaw tak, żeby to ładnie działało. Oj, tu postaw nas, o. I teraz cyk tutaj, o. Elegancko, poczekaj.
Nie, tutaj trzeba to na czterech, stary, jednak trzeba tak.
Tutaj, tutaj postaw. O, o to właśnie mi chodziło i postaw.
No, o, dobra.
No dobra, i elegancko, mamy już źródełko i chyba takie zadanie w ogóle było, jeśli się nie mylę.
A nie wiem, to ty musisz przeczytać zadanie, byku.
Poczekaj, zadanko tutaj jest napisane, które to było zadanko? Basen, ej dobra, mamy basen, czy to jest basen, czy to nie jest basen?
Nie, no to nie jest basen, to jest źródełko.
Dobra, to zrobimy basen.
Dobra, działa generator, na pewno w jedną stronę.
Działa?
Jak będzie więcej kobla, to on będzie tak dostosowany, żeby leciał w dwie.
Okej. Dobra, to my musimy chyba teraz po prostu siąść, przysiąść tutaj i kopać tego kobla, tak mi się wydaje, co nie?
Bo chyba nie ma innej opcji.
No, chyba tak.
Albo wiesz co? Da się w sumie, albo nie da się zrobić. Ej, chyba się da też po drugiej stronie zrobić ten generator, ci powiem.
Dobra, masz i kop. No da, tylko mówię, potrzeba więcej kobla, żeby to zbudować.
A, no przecież, no właśnie, dobra, to trzeba kopać tutaj i zrobić chyba w ogóle narzędzia z kamienia, tak mi się wydaje, bo one będą szybsze. Nie uważasz?
Można i tak zrobić.
Dobra, to musimy naprawdę, tylko na początku wiecie co? Zrobię sobie tutaj troszeczkę tego kamienia, cyk, żeby tutaj mieć na podstawowe te itemy. Dobra, i patrzcie, i zrobimy sobie po pierwsze mieczyk, ponieważ muszę mieć mieczyk na walkę z Aberką, proszę bardzo. Mam już mieczyk i co?
Jesteś pewien?
Nie fikasz teraz, lamusie najgorszy? Poddajesz się?
Jesteś pewien? Jesteś...
Wyjaśnić się?
Ty nie widzisz, co mam w ręce?
No masz mieczyk, ja też mam mieczyk i co? Nie! Aberka, nie bij mnie lepiej, cyk cię tu wyjaśnię i lecisz, lamusie. <laughs> O nie, dobra, ej, słuchajcie, wydaje mi się, że ten odcineczek... To cóż, musimy tutaj dokończyć dalej kopanie tego kobla, bo bez tego kobla jakoś nic nie zrobimy za bardzo, więc cóż, o, tutaj mamy już pierwsze nasionko, więc cóż, my będziemy już uciekać, działać dalej, robić tego kobla. Wy pamiętajcie oczywiście o tym, żeby subskrybować ten kanał, zostawiajcie łapeczki i również wchodźcie na sklep, polecam wam bardzo gorąco, z kodem, znaczy bez żadnego koda, tylko od 99 zł macie darmową dostawę, więc polecam wam bardzo serdecznie. No i cóż, Aberka, mam do ciebie pytanie. Ja teraz wychodzę z serwera, a ty będziesz kopać ten bruk, tak?
No chyba coś ci pogięło.
No to co, ja mam kopać ten bruk?
My nawet, stary, tej sadzonki nie mamy, nie mamy jak zrobić kilofa kolejnego.
Ale mi się wydaje, że on nas posłucha i nam da tą sadzonkę, co myślisz?
Póki co nic się na to nie zapowiada, ale...
Jak coś, to ja mam drewno przy sobie, proszę, już ci daję, bo nie mówiłem.
Ale co mi daje, to... Wow! Wow!
Co?
Wow!
Co to było? O chłopie, on nas słyszy, dobra! Ja muszę uciekać, dziękuję wam bardzo serdecznie, wielkie...
Mam sadzonkę! Mam sadzonkę, Weku!
Masz sadzonkę?
Mam sadzonkę, patrz!
Co? Serio masz sadzonkę?
No... Ja mu odpiszę. Dzięki. A może na tabliczce mu napiszę dzięki po prostu.
Co? Napisz mu Co? On nam dał sadzonkę i naprawdę to wszystko jest takie powalone, że ja już normalnie się cykam, Aberka, ja zaraz normalnie kupę.
Ty!
Co?
Zobaczył odpowiedź! <laughs> Bo drugi piorun zrespił.
Ło, nawet tego nie zauważyłem, dobra, ale wierzę ci, Aberka. Dobra, słuchajcie, ja już będę kończyć, naprawdę się cykam fest. Dobrze, że nam dał chociaż tą sadzonkę, widać, że chce, żebyśmy tutaj dali radę. No i cóż, na tę chwilę wielkie, przeolbrzymie, największe na świecie pozdro!